Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj mamy tutaj dwie mieszanki w jednym. Mamy śniadanie i kolację dla gołębi. Przygotowanie mieszanki klasycznie, tradycyjnie lecimy z pszenicą. Jako że to są dwa karmienia, to damy tej pszenicy dzisiaj sobie więcej.
Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco.
Około gdzieś 2 kg myślę. 2, nawet 2 i powiedzmy 2,5 kg. Mieszanki również dajemy więcej. To jest cały czas ta sama mieszanka z Best Natural.